No jak tam? Ibidem na Majku. Czas opowiedzieć historię, która gdzieś przewijała się na przestrzeni lat na starym kanale o pałce teleskopowej, ale nigdy nie była może opowiedziana tak stuprocentowo w szczegółach. Gdzieś tam w rozmowach na TS-ie z kimś tak, czy tam na Discordzie, ale nie bezpośrednio chyba na filmiku na YouTubie. Pałkę teleskopową mam na przykład tutaj, proszę Państwa. Oczywiście kupiłem ją w tym roku. Chciałem sobie pomachać po prostu. Nie chodzę z nią na dwór, broń Boże. Tylko i wyłącznie rekreacyjnie pomachać ją w domu i oczywiście już jest na tyle zjebana, że nie daje się jej złożyć. To tak a propos, to jest ten model za 200 zł, co rzekomo policja go używa, no nie jestem pewien. Także tutaj tyle, jeżeli chodzi o jakość tego sprzętu, ale no tak naprawdę ona nie musi mi się do niczego składać, bo ja nie mam zamiaru z nią nigdzie iść. W każdym razie tylko podkreślam jakość tych produktów. <laughs> Otóż pierwszy raz najebałem się w wieku 18 lat. Teoretycznie możliwe, że w wieku 17 lat, bo generalnie pierwszy raz piłem chinchina u kolegi i nie pamiętam, czy to była zima 2000 końcówka 6, czy początek 2007. Zwyczajnie tego nie pamiętam. Wypiłem, nie wiem, pół chinchina i czułem lekkie, lekkie uczucie alkoholowe, ale dla mnie to było na tyle niewielkie, że nie traktuję tego jako pierwszą banię alkoholową. Dlatego moją pierwszą banię alkoholową traktuję jako wydarzenie, które miało miejsce koniec maja lub początek czerwca 2007 roku, mając lat 18, będąc w drugiej klasie technikum, gdzie na 4 osoby ojebaliśmy Bolsa 07. I ten Bols 07 na 4, pijąc porówno i pijąc go w dość szybkim tempie, czyli no, w pół godziny powiedzmy już tej flaszki nie było max. Wrażenia były niesamowite. Czułem się wtedy jak w niebie. Poczułem coś nowego. Odkryłem w sobie nowe kurwa zainteresowanie, nową pasję, jaką jest kurwa picie wódki i czucie się pierwszy raz w życiu pseudowolnym. Pseudowolnym dlatego, że <laughs> kurwa, tak naprawdę potem chcesz wrócić do domu, to musisz poczekać, aż wytrzeźwiejesz. Wtedy jeszcze nie miałem pałki teleskopowej, ale pragnę tylko zaprezentować tę historię po to, żeby opisać, <laughs> z jakimi ludźmi ówcześnie się kolegowałem. Najebaliśmy się, a w zasadzie ja, bo po nich raczej za bardzo nie było niczego widać. Oni raczej już byli bardziej doświadczeni w tym temacie ode mnie, więc no 0,7 na takich graczy, jak się podzieli na 4 osoby, nie zrobiło na nich większego wrażenia. Coś tam może czuli, ale na pewno mniej niż ja. Pojechaliśmy randomowo do takiego parku, który jest niedaleko Silesia City Center w Katowicach. I siedzieliśmy tam i gadaliśmy ze sobą i darliśmy ryja, ale umiarkowanie, bo to było w biały dzień. I w zasadzie tyle, nic fascynującego. Ale potem wracamy już autobusem na osiedle nasze. Na przegubie autobusu Ja gdzieś tam siadłem 2 metry dalej, więc tak naprawdę to tak wyglądało, jakbym nie jechał z nimi. Nie dało się tego, to jest istotne, nie dało się tego jakby podciąć pod to, że ja stałem razem z nimi. Oni stali we dwóch w przegubie, obok nich siedział ten trzeci gościu i jakieś 2 metry dalej na zupełnie innym siedzeniu, bo akurat było wolne. Jakiś randomowy typ, pierwszy raz na oczy go widzą, stał obok nich z komórką w ręku i jeden z moich wspaniałych kolegów do niego podchodzi i się pyta tak, parafrazując rzecz jasna, bo słowo w słowo tego pamiętać nie mogę po tylu latach. Ty masz tapetkę z ruchu na telefonie? Co to za tapetka? A ten gość odpowiedział tak, mam tapetkę z ruchu na telefonie. A moi koledzy to wojownicy GKS-u. Ja rzecz jasna wyjebane miałem w tego typu głupoty i próbowałem zawsze ich uspokoić, ale z różnym skutkiem, jak wiadomo. No i wyjebał mu w mordę w tym autobusie przy tych wszystkich ludziach, bez powodu. Za to, że kurwa typ, żeby jeszcze miał, nie wiem, szalik, żeby jeszcze, nie wiem, coś gadał głupiego przez telefon o GKS-ie na przykład, że dzwoni do kogoś i mówi o frajerze z GKS-y, żeby coś jakoś go sprowokował. A on miał na tych starych telefonach typu jakiś Sony Ericsson K250, czy co to były za modele wówczas. To co tam miałeś, kurwa? Ekran jak taki kwadracik na dłoni? To co tam było widać? Ja nie wiem, jak on obok niego stał, że on zobaczył w ogóle tą tapetkę z ruchu, przecież to było zanim w ogóle smartfony istniały, tak? Nie wiem, czy w ogóle wtedy iPhony jakiekolwiek były, może jedynka w USA, ale na pewno nie w Polsce. No i napierdalał go w tym autobusie. Ten drugi, co stał w tym przegubie, też coś tam się dołączył i potem tak go popchnęli, <laughs> że spadł na tego trzeciego, co siedział niedaleko ich na siedzeniu i ten trzeci też mu wypierdolił. No, to tak a propos. Ja, tak jak mówię, kilka metrów dalej siedziałem i nie miałem z tym żadnej styczności, ponieważ nie propaguję przemocy wobec ludzi idących za innym klubem sportowym, dlatego że mam wypierdolone w kluby sportowe, dlatego że mam wypierdolone w piłkę, bo piłka to jest kurwa gówniana dyscyplina. I później, jak już odkryłem sobie tą nową pasję, jaką jest picie wody, i mijały kolejne wspaniałe miesiące, sącząc tę nieskazitelną, niebagatelną, kurwa, bezkresną przyjemność z picia tego wspaniałego, pysznego napoju o niesamowitych właściwościach, dochodziły coraz to nowe pomysły, jak na przykład po co kupić wódkę w sklepie, jak można kupić ją taniej, czyli tam szliśmy do jakiegoś Ja nie wiem, tego gościa nigdy nie widziałem na oczy, więc a nie wiem, czemu się nie zapytałem, więc ja nie wiem, czy to był jakiś ich znajomy, czy to był jakiś stary dziad. W każdym razie w jakimś tam chałupie na drugim końcu dzielnicy typ pędził po prostu bimber, no i tam kupowaliśmy rozcieńczony spirytus, no ale był mocniejszy od wódki, bo palił jak skurwysyn i nazywaliśmy to paliwem lotniczym. I to piliśmy, no bo było tańsze niż... No i też nie było problemu z dowodem, bo wcześniej ja miałem lat 18, oni 17, więc oni nawet teoretycznie jakby ktoś się ich zapytał o dowód, to nie mogli kupić. A tu ten problem znikał. Także przejście z bolsa po jakimś czasie, przeskakując z napojów, które jeszcze sobą powiedzmy jakiś, nazwijmy to prestiż reprezentowały, przeszliśmy na napój. To nie trwało długo, to trwało tam tylko kilka razy, bo potem wróciliśmy z powrotem do kupowania złotych kłosów, czyli ówcześnie najtańszych wódek, jakie można było kupić w Żabce, czy tam w Rabacie i innych tego typu sklepach takich niewielkich. W każdym razie piliśmy te paliwo lotnicze tak zwane. I gdzieś na przestrzeni tych wspaniałych miesięcy, tworząc tą wspaniałą kulturę życia, która polega na tym, żeby żyć od piątku do piątku, żeby myśleć o tym, że w piątek po szkole wieczorem pójdziesz się najebać. Jeden z kolegów miał pałkę teleskopową, bo skądś od kogoś ją zdobył. Kupił, nie wiem, cokolwiek. Wtedy pomyśleliśmy wszyscy, no jakie to wspaniałe byłoby, jaka to byłaby wspaniała i mądra decyzja życiowa, gdybyśmy wszyscy pozyskali taką pałkę teleskopową. Tylko że ta różnica polega na tym, że to nie było tak, że ja sobie tam kupiłem pałkę teleskopową, żeby machać sobie dla zabawy w domu, tylko chodziłem z nią po osiedlu. Ja nie jestem agresywnym człowiekiem, więc nikogo z niej nie walnąłem, ale no chodzenie z czymś takim po osiedlu to jest tylko proszenie się o problemy z policją, bo wówczas jak w Katowicach, mając te lat 18-19, często randomowo byliśmy spisywani, bo młodzi ludzie w tym wieku w tamtym czasie byli często spisywani, bo różne dziwne krążyły tam historie o tym, że ktoś tam kogoś poturbował właśnie przez GKS Ruch. Więc jak tylko widzieli większe zbiorowisko gości, tak, no przynajmniej dwóch, trzech, czterech gości, którzy mieli właśnie mniej więcej te 18 lat, to od razu takich spisywali, tak? No chyba że jak się szło z dziewczyną, tak? No to wtedy nie. Ale no raczej dziewczyny to się z nami nie zadawały za bardzo. <laughs> A jak już to takie, co ciężko je nazwać dziewczynami tak naprawdę, ale no pomińmy może ten temat. <laughs> Także chodziliśmy z pałką teleskopową. Tamten model był trochę krótszy i był taki na sprężynie. Ta jest sztywna, ta jest dużo lepsza i mocniej można ją uderzyć niż tamtą. Tamta po prostu miała no wyginała się, więc była mniej praktyczna z punktu widzenia napierdalania kogoś po głowie i tu podkreślam, napierdalanie kogoś po głowie, nie samoobronie, bo pałka teleskopowa nie służy do samoobrony. Do samoobrony to służy gaz pieprzowy albo szybkie bieganie. Pałka teleskopowa to jest broń ofensywna i to, że tam policjant ją ma przy sobie, okej, ale to nie jest skuteczne narzędzie samoobrony, bo tym narzędziem to można kogoś połamać albo zajebać. To tak a propos. No i mijały kolejne wspaniałe miesiące, kolejne picie na ławce i darcie ryja, kolejne rzyganie w autobusie, kolejne sikanie po samochodach i inne tego typu wspaniałe przeżycia. To są właśnie moje, tak jak większość ludzi chodzi na jakieś normalne domówki, no wiadomo, że na domówkach też byłem nie raz, ale generalnie na samym początku częściej jednak niż na normalnie domówki to się właśnie chodziło na ławkę pod blokiem albo nie wiem, za garaże czy coś i to były nasze wielkie imprezy. Po jakimś czasie chodzimy z tymi pałkami teleskopowymi po osiedlu. Ja nie wiem w sumie po co ja z tą pałką chodziłem, czemu tak naprawdę ona była mi potrzebna, czemu ja sobie wmówiłem to, że potrzebuję ją do samoobrony, bo ja w pewnym momencie nawet ją do szkoły brałem, to jest już w ogóle fenomenem. W każdym razie no, na głupotę nie ma lekarstwa, z głupoty czasami niektórym udaje się wyrosnąć, a niektórzy są kurwa głupi aż do śmierci. No generalnie, no, kurwa, no i część z tych moich kolegów sami szukali problemu tam, gdzie go nie było, więc jeszcze jak dasz takim pałkę teleskopową, no to tym bardziej może się stać coś poważniejszego. Na szczęście, jakimś cudem, mimo że wielokrotnie byłem świadkiem ich bezsensownych bójek nie wiadomo o co, mimo że ja jakoś zawsze gdzieś nigdy nie dostałem wpierdolu w życiu. Nigdy w ogóle się nie biłem tak, że jest jakaś, że się rzeczywiście z kimś bije. Nie mówię o tym, że nie wiem, ktoś mi walnął z liścia i był większy ode mnie i ja spasowałem, albo ja jakiemuś typowi, jak graliśmy w piłkę, <laughs> walnąłem z liścia w mordę, bo nie wiem, zawsze były te kłótnie typu bramka od drzewa do słupka drugiego, ale nie było drugiego drzewa, więc na słupek dawało się, nie wiem, cegłę albo kamień. I potem się typ z tobą kłóci, czy trafił w słupek, czy nie w słupek, a tam słupka nie ma, bo jest powietrze. No i największym argumentem wtedy jest po prostu to, że jak gościu jest od ciebie większy, to on ma rację, jak ty jesteś od niego większy, to do niego podchodzisz, wywalasz mu plaskacza na mordę i wtedy, bo ja stałem na bramce i wtedy mówisz mu, bramki nie było. Także to tak a propos tego typu kłótni. Ale żeby rzeczywiście mówić tutaj o bójce, tak, że powiedzmy mniej więcej, że czujesz, że jesteś w stanie komuś dać radę, może nie tyle, że jesteś pewny, ale masz szansę i ta druga osoba tak samo czuje, że może dać ci radę i się ze sobą napierdalacie, tak? Nie ma czegoś takiego, że jeden odpuszcza po plaskaczu. Nigdy kurwa się nie biłem, mimo że miałem tak mądrych kolegów.
Na szczęście, tak jak mówię, ostatecznie oni ofensywnie, na moich oczach przynajmniej tej pałki nigdy nie użyli, ale użyli jej w defensywie, co zaraz właśnie opiszę. Idziemy sobie po osiedlu. <laughs> Gdzie byśmy mogli oczywiście iść gdzie indziej niż po osiedlu. I to była zima. Trzecia już technikum wspaniała. I o dziwo byliśmy trzeźwi. Może też dlatego, że szliśmy w trzech i jeden z nas był raczej osobą, która raczej unikał tego typu zajawek z nami, więc raczej nie pił. A jak już, to może ten symbolicznie jeden kieliszek, ze mną się nie napijesz, czy jakieś inne tego typu teksty. Wtedy jeszcze to mnie nie ruszało, bo wtedy nie było w ogóle mowy o tym, żebym ja się nie napił. Kurwa, jakże, to był sens istnienia. Każdy piątek, znaczy to nie było tak, że każdy piątek, czasami były przerwy, ale w sensie w każdy piątek na pewno się o tym myślało, żeby dokonać tego czynu, no bo to jest przecież coś wspaniałego. Idziemy sobie w trzech. Obok, to jest kluczowe, stoją jakieś dwie stare baby z psami i gadają ze sobą. Idzie jakiś randomowy gościu dalej i drze japę w stylu eee, eee. No najebany kompletnie i agresywny. I nagle obzdrało mu się kurwa w głowie, że my się na niego popatrzyliśmy i że się z niego śmialiśmy, choć tu muszę podkreślić, nie było o dziwo takiej sytuacji, może właśnie dlatego, że byliśmy w trzech, z czego ja owszem nie stroniłem wówczas od alkoholu, ale nie byłem agresywny. Ten drugi kolega nie pił praktycznie w ogóle i był łagodny. I tylko ten trzeci lubił sobie, powiedzmy, ponapierdalać randomowych typów bez powodu za to, że nie mieli <laughs> kurwa, na telefonie obrazek ruchu czy jakąś inną głupotę, tak? I dochodzi do tej wspaniałej konfrontacji, że ten typ najebany do nas podbiega. No i oczywiście rzuca się akurat na pierwszego, który był najbliżej jego, <laughs> czyli na tego gościa, który najczęściej wszczynał bójki sam, który dobrze się bił, który miał charakter do bicia, więc się nie bał. I no, coś tam, jakiś boks ćwiczył amatorsko. Tutaj bym nie przesadzał z tymi jego technicznymi, nie wiadomo jakimi umiejętnościami. No na pewno powyżej przeciętnej na przestrzeni, jak porównasz go, jakby się go porównał do kogoś, to w ogóle nie ćwiczył żadnych sztuk walki, tak? Natomiast bardziej po prostu chodziło o siłę jego charakteru i o agresję I o to, że był dość silny, mimo że niepozornie wyglądał, niż o to, że on tam nie wiadomo jaki kurwa Bruce Lee był, tak? Raczej bym tutaj stawiał na atrybuty, no bo jest taka jakby trójca, tak? Jeżeli chodzi o to, jak ktoś się bije. To jest po pierwsze twoje atrybuty fizyczne, czyli czy jesteś duży, mały, czy masz dobrą kondycję, no to twój poziom fitnessu. Drugie to jest twój poziom agresji, czyli czy się boisz, czy się nie boisz, czy podchodzisz. No i trzeci to jest już faka pokazuje, to jest już rzeczywiście to, czy umiesz się bić. Jeżeli powiedzmy umiesz się bić, ale masz kurwa, ważysz 50 kilo i jesteś z natury bojaźliwą osobą, to tak naprawdę ta technika za wiele ci, śmiem twierdzić, nie pomoże w sytuacji na ulicy. W ringu może tam jak walczysz w jakimś tam wadze piórkowej, okej, ale na ulicy jak tak naprawdę typ w przeciągu 20 sekund, pierwszy raz widzisz typa na oczy i w przeciągu 20 sekund do ciebie podchodzi i chce się z tobą napierdalać, raczej ci się od razu nie uruchamia taki agresor, że już go kurwa kładziesz i nie wiadomo jak go oklepujesz. Chyba że właśnie jesteś z natury agresywną osobą jak mój kolega, to on nie ma problemu kurwa. No to ten się na niego rzuca, a on kontrolnie wyciąga pałkę teleskopową i jeb mu gdzieś tam w udo. On zgiął te udo tak jak macie walki w MMA, jak ktoś, czy w, nie wiem, w K1, w kickboxingu, jak generalnie jak ktoś ci sprzeda jakiegoś low kicka, to jakby sprawdzasz tego low kicka w taki sposób, że podnosisz nogę, zginasz, tak? To mniej więcej taki ruch wykonał po tym, jak dostał tą pałką po udzie. No ale mój kolega tak jeszcze raz walnął po udzie, czy tam gdzieś po kurtce, to po tułowiu, no ale po kurtce w zimę to nie będzie za bardzo miało efektu, bo kurtki są grube. No to w końcu mu zajebał w głowę, kurwa, nie? A typ był bez czapki, także no... Ja już tam, no, to było po ciemku i to było kilkanaście lat temu, więc ja już aż takich szczegółów, jak on wyglądał, nie wiem, bo ja pierwszy raz gościa widziałem, nigdy nie widziałem go ponownie. No, nie był na pewno łysy, no ale miał generalnie krótkie włosy. I zmierzam do tego, że tego typu, kurwa, sytuacje w mgnieniu oka, w parę sekund, w parę minut mogą zmienić twoje życie z bycia przeciętnym nastoletnim nieudacznikiem i debilem w kryminalistę. To znaczy, no gość dostał tą pałą w mordę i zaczął robić coś takiego. Odszedł, już się dalej na niego nie rzucał, trzymał się tak za głowę i o, o, o. I tak samo jak podbiegał do nas i się kurwa darł, to tak samo potem odchodził i robił a. Wspaniały człowiek, no to jest jedyny, nie wiem, czy on umiał mówić w ogóle, kurwa, czy to jest jedyny dźwięk. On chyba takie właśnie tylko te dźwięki takie wydawał z siebie, nie? No i odszedł. I te dwie baby, o których mówiłem wcześniej, stały tam obok i Zaraz na policję dzwonimy, jak to tak w trzech się rzuciliście na jednego? Zeznania świadków. W trzech rzuciliśmy się na jednego, gdzie kurwa typ najebany, my trzeźwi, podbiegł do nas i nas zaatakował. No ale kurwa mieliśmy pałkę teleskopową. Teoretycznie pałka teleskopowa według ustawy jest... Możesz ją mieć. Tam w ustawie nie można mieć jakichś ostrzy ukrytych kurwa w lasce, czy tego typu rzeczy, jak jakiś Zatoichi, czy jakaś inna postać z filmu. Ale generalnie nie ma zapisu, że nie możesz mieć pałki teleskopowej. No ale jak wiadomo, że jak komuś zapierdolisz pałkę teleskopową w mordę za to, że do ciebie podbiegł i nie daj Boże ta osoba umrze, to to jest kurwa przekroczenie, <laughs> tak jakby kurwa, dość mocne obrony własnej. Tym bardziej jak masz dwie stare baby, które zeznają, że to ty go zaatakowałeś, tak? I jeszcze gdzieś w międzyczasie ten drugi kolega, bo ja nie zrobiłem nic, ten drugi kolega, co mówiłem, że nie pił i nie był agresywny, chciał pomóc temu pierwszemu z tą pałką teleskopową i podszedł do niego i od tyłu go walnął ciosem, kurwa, ciosem prawiczka, czyli w taki sposób uderzając pięścią i sobie wybił nadgarstek, bo potem chodził w bandażu przez 3 tygodnie chyba, ale nie chciał się przyznać, że to od tego, ale wiadomo, że to było od tego. To tak wygiął po prostu za bardzo. Tak jakbyście bronili na bramce mocny strzał, bez rękawiczek i też wam wygnie nadgarstek i potem macie opuchnięte. Także to zajebista technika uderzenia pięścią. Walnął go w plecy, w kurtkę, grubą kurtkę zimową w taki sposób. To nie mogło, mógł co najwyżej to poczuć, że coś go dotknęło, ale na pewno to nie sprawiło mu bólu. No ale dobra, on przynajmniej się ruszył. Ja w ogóle się nie ruszyłem, bo ta akcja jakby przerosła moje oczekiwania, tak? Zresztą no jakby widziałem, że już sobie kolega pierwszy, agresywny, z pałką teleskopową bez problemu poradzi z jakimś najebanym gościem bez sprzętu. I w tej sytuacji, o ile no nie będę tutaj w żaden sposób bronić mojego ówczesnego środowiska, że no, bo to nie byli za mądrzy ludzie, tak w tej sytuacji rzeczywiście to my byliśmy, nazwijmy to, ofiarami tego napadu. No ale właśnie, kurwa, jedno takie zdarzenie wystarczy, żeby rzeczywiście coś się temu gościowi stało, a nie, że kurwa odszedł i po prostu miał guz przez 3 dni i sobie dalej żył. Rzeczywiście, gdy mu się coś kurwa stało, te stare baby by zeznały na nas i masz przejebane do końca życia, albo przynajmniej przez, nie wiem, najbliższe 10 lat. Mimo że ja stałem kurwa z boku i nic nie robiłem. To jak byś to kurwa udowodnił? Ciemno jak w dupie zima. Ej, takie są kurwa mniej więcej realia pałki teleskopowej. <laughs> To nie jest narzędzie samoobrony, to jest narzędzie, żeby kogoś zajebać. Później, bo to nie koniec.
Ostatecznie dalej chodziłem z tą pałką. Historia się kończy na tym, że już w czwartej technikum, w klasie maturalnej, chyba we wrześniu, zaraz jak się tylko zaczęła klasa, była wycieczka jednodniowa do Warszawy, do NBP. I wycieczka była tak zorganizowana, że będziemy wracać o 3:00 w nocy, no nie wiem czy o 3:00, czy o 2:00, w każdym razie już tak ciemno, będzie w chuj ciemno, będzie środek nocy i wrócimy pod szkołę. A ja do szkoły średniej musiałem dojeżdżać autobusem, a no, busy raczej tam jeżdżą typu do godziny 11, do 23, do 12 może i potem od 5 rano. Od 3 nie znajdzie żadnego busa, więc musiałem jakoś stamtąd wrócić. Oczywiście taka bieda, że zamiast zamówić taksówkę, to stwierdziłem, a będę wracać na piechotę, dlatego pojechałem na tą wycieczkę z pałką teleskopową, wiedząc, że jak będę wracać z powrotem, to przecież będę ją przy sobie mieć, żeby się obronić. Ale nie wiedzieć po co, tą pałkę teleskopową, jak wychodziliśmy z autokaru, żeby pójść już tam właśnie pozwiedzać tą Warszawę i pójść do tego NBP, wziąłem ze sobą. No i możecie sobie wyobrazić, że jak się wchodzi do NBP, to sprawdzają cię, tam jeszcze była wycieczka do Sejmu czy czegoś tam. Nie wiem, jak ja mogłem na to nie wpaść, no ale kolejny raz mówię, kurwa, na jak mniej więcej działa umysł nastolatka. To tak a propos odcinku Ta dzisiejsza młodzież. Młodość jest synonimem głupoty. Wchodzę do tego NBP, znaczy patrzę się, przede mną wchodzą ludzie i są sprawdzani na metal. Mówię, kurwa, mam przy sobie pałkę teleskopową, zaraz będzie afera, jeszcze będą jakieś potem problemy z zachowaniem w szkole. I wyrzuciłem ją przed wejściem do tego NBP do kosza. Ale wychodziliśmy innym wyjściem. Od innej strony, no nie wiem jak to opisać, bo byłem tam raz w życiu. W każdym razie od innym wyjściem i już nie mogłem w związku się z tym wrócić do tego kosza, żeby wyciągnąć tą pałkę teleskopową i straciłem ją na dobre. Więc miałem ją jakieś około, nie wiem, rok, coś takiego. I ani razu jej nie użyłem w walce, bo tak jak mówię, nie walczyłem nigdy. A już na pewno nie z randomowymi ludźmi bez powodu. Także tak się wspaniale skończyło. I w tym roku w wakacje, nie wiem, tam w czerwcu, w lipcu, kupiłem sobie po prostu, żeby pomachać w domu. Kiedyś machałem kijami. Filipińska sztuka walki Kali Eskrima, nie mam o niej pojęcia, ale mają tam takie ratanowe kijki. Zresztą mogę je pokazać, bo to jest jedno zdjęcie w goglach. No takie coś mniej więcej.
I tym sobie machałem bez żadnego sensu, bez żadnej logiki, nie mając jakiegokolwiek pojęcia o tej sztuce walki, tylko machając dla samego machania, bo z jakichś przyczyn sprawiało mi to przyjemność. Ale w tym roku stwierdziłem, że te kijki są tak lekkie, że no to jest takie kurwa machanie, jakbyś machał łapami w powietrze. To już lepiej sobie kupić coś cięższego, bo te kijki, no nie wiem dokładnie, czy one ważą 150 gram czy 200 gram, w każdym razie są za lekkie, a pałka waży coś około pół kilo, więc czuć większy opór i tyle. Natomiast jest twist do tej historii, ponieważ w kwietniu tego roku jadę sobie robić zdjęcia i jest jakaś stara fabryka. I byłem już tam nieraz i no, ale mówię, wiadomo, jakieś rzeczy się zmieniają, inna pora roku, zrobię sobie zdjęcia tej fabryki. I jakiś typ na koparce tam pracował, ja go nawet, no widziałem, że jakaś koparka w tle jeździ, ale no czy tam na wózku widłowym, czy koparce, jeden chuj. Kompletnie mi on tam wisiał, nie robiłem jemu zdjęcia, zresztą byłem na szerokokątnym obiektywie, który miał mniej więcej taką samą ogniskową, czyli pole widzenia, jakbyście robili zdjęcie smartfonem bez żadnego zoomu, tak? Więc z takiej odległości, jak ja byłem, on był na terenie fabryki, kilkanaście metrów od płotu, za płotem był tam metr trawnika, chodnik, droga i dopiero drugi chodnik, gdzie byłem ja, więc ja od niego byłem z 30 metrów pewnie łącznie. I na tym szerokokątnym obiektywie, jak potem to w domu zobaczyłem, to z ciekawości, czemu on się tak na mnie kurwa darł, to no, widać było jakieś 3 piksele koloru skóry, że jest w środku gdzieś na tle tej fabryki jego głowa, ale nawet po powiększeniu nie dałoby się w życiu poznać, co to jest za człowiek. I zresztą ja nie, tak jak mówię, nie robiłem zdjęcia jemu, tylko tej fabryce i on po prostu gdzieś tam był w tle. I wykrzykiwał jakieś debilizmy, że mnie kurwa zajebie, że mi wsadzi ten aparat do dupy i tego typu rzeczy. I tak zacząłem się zastanawiać, kurwa, skąd tyle agresji w tym głupim narodzie polskim? Dlatego za każdym razem, jak idę z aparatem, to chodzę ze sobą z czymś takim. Ja wiem, że to też nie jest dobre narzędzie samoobrony, ale co mogę powiedzieć? No, jak masz przy sobie sprzęt, na który zarabia się w chuj czasu, jak ma się chujową pensję, to nie po to, żeby jakiś kurwa debil, który ma problem ze sobą i szuka guza, ci wpierdolił i ten sprzęt zajebał czy rozjebał. Ale moja idea samoobrony polega na tym, że podbiega do ciebie idiota i ty tylko pokazujesz to w ręce, że to masz i masz nadzieję, że gościu cię odpierdoli.
Nie noszę tego po to, żeby to używać. Noszę po to, żeby to pokazać, że to mam. I tylko i wyłącznie jak idę w plener robić zdjęcia, jak idę do roboty, to po co mam to, czy do sklepu, czy jak idę się z kimś spotkać, po co to mam mieć przy sobie, jak najcenniejszy przedmiot, jaki przy sobie mam, to chujowa Motorola za 600 zł. A dlaczego gazu nie noszę? Mimo że gaz jest dużo lepszym narzędziem samoobrony, dlatego że gaz ma datę ważności. I to jest właśnie wspaniała historia o pałce teleskopowej.